Kiedy poznałem Annę, była samotną matką, która straciła swojego partnera i sama wychowywała dwoje dzieci. Jeden z nich, Kacper, miał cztery lata, był pełen energii, biegał po domu ze swoimi małymi samochodzikami i zadawał setki pytań. Druga, mała Ola, dopiero stawiała pierwsze kroki i przyklejała się do mamy, gdziekolwiek szła. Ojciec, żołnierz, zginął podczas służby, był uważany za bohatera, choć bohaterowie nie wracają do domu. Ta strata sprawiła, że Anna ledwo wiązała koniec z końcem, a jej zmęczenie było widoczne na pierwszy rzut oka. Widziałem kobietę, która przeszła przez piekło, próbując poradzić sobie sama. Dlatego postanowiłem jej pomóc nie dlatego, że musiałem, ani dlatego, że ktoś mi kazał, ale po prostu dlatego, że tak chciałem. Chciałem zapewnić tym dzieciom stabilny dom, być ojcem, którego im zabrakło i sprawić, by nigdy nie czuli, że czegoś im brakuje. I przez lata dokładnie to robiłem. Pracowałem długie godziny, ale nigdy nie pozwalałem, by praca oddzieliła mnie od rodziny. Dbałem, aby Kacper i Ola mieli wszystko, czego potrzebowali: dobrą szkołę, nowe ubrania, dach nad głową i ciepły posiłek każdego wieczoru. Nie chodziło tylko o pieniądze. Starałem się być obecny na każdym spotkaniu szkolnym, siedząc w pierwszym rzędzie i bijąc brawo najmocniej, jak tylko potrafiłem. Każde urodziny były świętowane przy torcie, prezentach i mnóstwie śmiechu. Każda wycieczka była starannie planowana, by stworzyć niezapomniane wspomnienia. Nie nazywali mnie po prostu Michałem, wołali mnie tato, co brzmiało prawdziwie. Kochali mnie jak ojca, a ja kochałem ich jak własne dzieci. Czułem się naprawdę najszczęśliwszym facetem na świecie. Lecz życie potrafi zaskakiwać, a gdy wydawało mi się, że wszystko jest idealne, zaczęły się pojawiać zmiany. Pojawiały się drobne, lekko niegrzeczne komentarze, na początku nic poważnego, myślałem, że to tylko etap dorastania. Nigdy nie przypuszczałem, jak szybko wszystko, co zbudowałem, zacznie się rozpadać. Kiedy Kacper skończył siedemnaście lat, nagle uznał, że jest już zbyt dorosły, by podlegać zasadom. Zaczął wracać do domu późno, łamać ustalone godziny powrotu i lekceważyć moje rady, jakby one nic nie znaczyły. Ola, mająca wtedy czternaście lat, szła w jego ślady, naśladowała brata, przewracała oczami i zachowywała się, jakby moje słowa były bez znaczenia. Kiedy prosiłem ich, by posprzątali po sobie lub zajęli się nauką, ignorowali mnie i odchodzili. Gdzie próbowałem wprowadzić choć podstawowe zasady, spotykałem się z oporem. Wystarczyło, że prosiłem o odrobinę szacunku, a dla nich moje reguły były formą opresji, sposobem na kontrolę.
A kiedy tylko coś mi odparli, spoglądałem na Annę, oczekując, że ona interweniuje. Ale ona milczała, czasem udając, że jest zajęta telefonem, innym razem wzdychając. Jakby to ja byłem tym, który przesadza. Na początku usprawiedliwiałem jej zachowanie. Może była po prostu zmęczona, może nie chciała zaczynać kolejnej kłótni albo po prostu chciała utrzymać spokój. Z czasem jednak stało się jasne, że nie chodziło tylko o bierność, pozwalała, by dzieci mnie traktowały w ten sposób. To powinno być moim pierwszym sygnałem ostrzegawczym. Nigdy nie zapomnę nocy, kiedy wszystko się zmieniło. Kacper zaczął wracać do domu coraz później, a tej nocy przyszedł po północy, bez telefonu, bez wiadomości. Po prostu wszedł, jakby to on był właścicielem domu. Nie podniosłem głosu, nie krzyczałem, tylko spokojnie zapytałem, gdzie byłeś? Oczekiwałem, że poczuje się winny lub przeprosi, ale on tylko przewrócił oczami i mruknął. Spokojnie, nie jestem już dzieckiem. Wtedy odpowiedziałem, mieszkasz pod moim dachem i tutaj obowiązują moje zasady. Jeśli ich nie szanujesz, to mamy problem. Spojrzał mi prosto w oczy i rzekł, nie jesteś moim prawdziwym tatą. Przestań udawać, że masz nade mną kontrolę. Na moment poczułem, jakbym zamarł z zimna, a na domiar złego mała Ola, nieśmiało, dodała, tak, jesteś tylko facetem, a nie naszym prawdziwym tatą. Spojrzałem na Annę, oczekując, że powie coś, co naprawi sytuację, że powie im, że przesadzili. Ale ona stała cicho, bez złości, bez rozczarowania, po prostu milczała. W tym momencie coś we mnie pękło. Myślałem, że po tym, co dla nich zrobiłem, po tylu latach poświęconych ich wychowywaniu, znajdzie się granica tego, ile mogę znieść. Ale takiej granicy nie było. Kilka dni później zdarzyło się to samo. Tym razem nie tylko Kacper odpowiadał bez szacunku, ani Ola nie powtarzała brata, Anna przyłączyła się do nich. Wszystko zaczęło się od drobiazgu. Ola zostawiła bałagan w kuchni, talerze poukładane w zlewie, okruszki na blacie i rozlany sok na podłodze. Poprosiłem ją spokojnie, by sprzątnęła, co było oczywistym obowiązkiem, ale ona odpowiedziała: czemu ty tego nie zrobisz? Przecież to twój dom. To bardzo mnie zraniło, ale zanim zdążyłem odpowiedzieć, Kacper wtrącił: czemu zawsze chcesz nam rozkazywać? Nie jesteś naszym prawdziwym tatą. I wtedy Anna, niemal obojętnie, dodała słowa, które miało pozostać ze mną na zawsze.
W tamtej chwili nie czułem tylko złości czy smutku, poczułem czystą jasność, że mam dość. Tej nocy siedziałem sam w ciemności, myśląc o wszystkich latach, które poświęciłem na opiekę nad tymi dziećmi, o wszystkich wyrzeczeniach, które poniosłem, i zdałem sobie sprawę, że mimo wszystko nie liczyłem się dla nich. Jeśli dla nich nic nie znaczyłem, to może czas zacząć postępować zgodnie z tym. Zrobiłem więc to, co powinienem był zrobić dawno temu. Przestałem dawać, przestałem się troszczyć, przestałem próbować. Przestałem ich odwozić do szkoły, jeśli chcieli iść, musieli radzić sobie sami. Odciąłem im kieszonkowe, bo nie byłem bankiem. Przestałem ich chronić, jeśli wpadają w kłopoty, muszą same sobie z nimi poradzić. Nie interweniowałem, nie dawałem rad, nie oferowałem wsparcia ani ojcowskiej troski. Jasno dało się odczytać, że nie chcieli mnie jako taty, a to było w porządku, niech przekonają się, jak to jest żyć bez ojca. Szczerze mówiąc, bolało to bardziej, niż potrafię wyrazić słowami, ale głęboko wiedziałem, że to jedyna droga. Uczysz się, że niektórzy ludzie doceniają to, co mają, dopiero gdy to stracą, że myślą, iż mogą traktować cię jak śmieć, a ty nadal to akceptujesz. Tak było z Kacprem, Olą i Anną. Kiedy przestałem udawać, że jestem ich tatą, początkowo myśleli, że żartuję. Śmiali się. Kacper i Ola udawali, że moja decyzja nic nie znaczy. Super, już nie musimy znosić jego rozkazów, mama się tym zajmie, nie potrzebujemy go, słyszałem pewnego dnia. Przez jakiś czas nie odczuwali konsekwencji, bo Anna rekompensowała moją nieobecność. Organizowała drobne wypady na zakupy, wypełniała weekendy fast foodami i dbała o to, by mieli wszystko, przekonani, że mogą bez mnie żyć. Za moimi plecami śmiali się i rzucali drobnymi, sarkastycznymi komentarzami, gdy tylko przechodziłem, jak gdybym w ogóle nie istniał. Milczałem, bo wiedziałem coś, czego oni nie wiedzieli. Anna nie miała dużo pieniędzy, a to ja trzymałem tę improwizowaną rodzinę razem. Czekałem, a potem sytuacja zaczęła się pogarszać. Na początku były to tylko drobne rzeczy, weekendowe wypady stawały się rzadsze, mniej toreb trafiało do domu, wizyty w fast foodzie ograniczyły się do minimum, a nagle nowe ubrania przestały zapełniać ich szafy. Następnie zaczęły nadchodzić opłaty szkolne, a Anna zaczęła się niepokoić. Kacper miał problemy w szkole, a ja zwykle interweniowałem, rozmawiałem z dyrektorem, ale tym razem nic nie zrobiłem.
Telefon Oli się zepsuł i, choć zwykle bez wahania go wymieniałem, tym razem też nic nie zrobiłem. Najgorsze było to, że skończyły się przejazdy taksówką, musieli w końcu wsiąść do autobusu, czego nigdy wcześniej nie robili. Pamiętam doskonale poranek, kiedy Kacper spóźnił się na autobus, myśląc, że ktoś go odbierze. Kiedy zorientował się, że nikt nie przyjeżdża, musiał przebiec kilka przecznic, żeby złapać miejski autobus. Ola narzekała na Annę, pytając, czemu nie zorganizuje innego transportu, a odpowiedź była prosta: nie mam teraz na to pieniędzy. Usłyszawszy to, uśmiechnąłem się lekko, bo wiedziałem, że rzeczywistość w końcu dała im się we znaki. Mniej więcej miesiąc później Anna straciła cierpliwość. Pewnego wieczoru, wracając z pracy, znalazłem ją w kuchni z założonymi rękami i zarumienioną twarzą, gotową do kłótni. Zachowujesz się jak dziecko, Paweł. Co to za facet, który karze własną rodzinę tylko dlatego, że ma zranione uczucia? Wykrzyknęła z gniewem. Stałem bez ruchu, nie wiedząc, co odpowiedzieć, bo właśnie użyła słowa, które bolało mnie najbardziej – odpowiedzialność. Nie miłości, nie rodziny, nie szacunku, tylko obowiązku bycia żywicielem. Bez owijania w bawełnę zapytałem: dlaczego nigdy mnie nie bronisz? Dlaczego zawsze pozwalasz, by mówiono do mnie w ten sposób? I wtedy wszystko się załamało. Z pogardliwym tonem odpowiedziała, bo się z nimi zgadzam. Paweł, nigdy nie byłeś ich prawdziwym tatą. Poczułem, jak zimny dreszcz przebiega mi po plecach. Dodała jeszcze, zawsze mówiłam im, żeby nie pozwalali ci ich kontrolować. Wychowałam ich sama, zanim przyszedłeś, i mogłabym to zrobić jeszcze raz. Powinienem był się wściec, poczuć głęboki smutek, ale zamiast tego ogarnęło mnie ogromne ulżenie. W końcu na głos wyznała prawdę. Nie byłem ich prawdziwym ojcem, ani jej partnerem, tylko sposobem na dostarczenie pieniędzy. Wygodą. Kacper i Ola stali w korytarzu, z założonymi ramionami i zadowolonymi uśmiechami na twarzach. W tym momencie ujawniła się ich prawdziwa natura. Skinąłem głową, odwróciłem się i wyszedłem nie z powodu słabości, ale dlatego, że miałem dość. Zawsze wierzyłem, że kiedy ludzie pokazują, kim naprawdę są, trzeba im uwierzyć. I wtedy nie miałem już wyboru, by zaakceptować rzeczywistość. Kiedy przestałem wspierać ich styl życia, dzieci zaczęły zachowywać się jeszcze bardziej agresywnie. Wkrótce moje osobiste rzeczy zaczęły znikać. Dokumenty, starannie uporządkowane na moim biurku, zniknęły, gdzie ich najbardziej potrzebowałem, a pewnego dnia, gdy zobaczyłem swój samochód zaparkowany w garażu, zauważyłem, że ktoś go zarysował, zostawiając głębokie ślady na drzwiach kierowcy.
Na początku nie mogłem uwierzyć, że potrafią zrobić coś takiego, ale pewnej nocy, wracając do domu, odkryłem, że moja szafa została splądrowana, moje ubrania były porozrywane i porozrzucane po całym pokoju. Kiedy sprawdziłem nagrania z kamer, zobaczyłem Kacpra i Olę, którzy śmiali się, niszcząc moje rzeczy. Przez tygodnie udawałem, że wszystko jest w porządku, pozwalając im myśleć, że wygrały. Byłem cichy, wycofany, nawet gdy próbowali mnie prowokować. Ale za kulisami dokumentowałem wszystko, nagrywałem ich groźby, zapisywałem każde wrogie wiadomości, robiłem zdjęcia zniszczonych przedmiotów, wszystko, by mieć niepodważalne dowody na toksyczną atmosferę, w której żyłem. Stopniowo zacząłem wdrażać mój plan wyjścia. Skonsultowałem się z prawnikiem, opowiedziałem mu całą sytuację i pokazałem dowody, groźby, zniszczenia, wrogie środowisko. Prawnik zapewnił mnie, że mam solidną podstawę do rozwodu i, biorąc pod uwagę okoliczności, mogę nawet wystąpić o zakaz zbliżania się. Proces nie był natychmiastowy, zajęło to kilka tygodni spotkań, papierkowej roboty i formalności. Złożyłem zawiadomienie na policji o zniszczeniach mienia. Choć władze nie zamierzały wkraczać do naszego domu przez kilka zepsutych przedmiotów, udokumentowana historia gróźb wzmocniła mój przypadek. Potem pewnego ranka, gdy wszystko zostało sfinalizowane, zostawiłem kopertę w kuchni, zanim poszedłem do pracy. Anna znalazła tam dokumenty rozwodowe. Na początku myślałem, że uwierzy, iż żartuje, ale wkrótce zaczęła do mnie dzwonić. Głos miała mieszanką złości i rozpaczy. Jestem pewien, że szybko zebrała kolejne dokumenty, bo jej następne połączenie było jeszcze bardziej gorączkowe. Do dokumentów dołączone były kopie moich zawiadomień, zapisy gróźb i dowody zniszczeń. Prawnik radził mi, żebym dołączył wszystko, aby zabezpieczyć się przed fałszywymi oskarżeniami. Nie odebrałem jej telefonów. Już się wyprowadziłem, zabierając tylko to, co naprawdę było dla mnie ważne. Wszystkie wspólne konta zostały zamknięte, a pieniądze, do których ona miała dostęp, zniknęły. Wszystko znalazło się tylko na moje nazwisko i upewniłem się, że nie ma do niczego praw. Teraz była całkowicie sama. Gdy Anna przestała dzwonić, zaczęły napływać wiadomości. Na początku były pełne gniewu i oskarżeń. Jesteś tchórzem, Paweł. Uciekłeś, gdy tylko zrobiło się ciężko. Prawdziwy mężczyzna, prawdziwy tata, nigdy nie porzuca swojej rodziny. Nie potrzebuję cię, sama sobie poradzę.
Brzmiało to niemal komicznie. To była ta sama kobieta, która nakłaniała dzieci do zwrócenia się przeciwko mnie, do traktowania mnie jak obcego we własnym domu, a teraz udawała, że to ja ich porzuciłem, podczas gdy w rzeczywistości to oni mnie odrzucili. Nic nie odparłem, nie było już nic do powiedzenia. Tygodnie przerodziły się w miesiące, a wiadomości od Anny zaczęły się rzadziej pojawiać, prawdopodobnie dlatego, że rzeczywistość w końcu dała o sobie znać. Była naprawdę sama, bez wsparcia finansowego i łatwych pieniędzy. Zawsze chwaliła się, że poradzi sobie sama, ale wiedziałem, że bez stylu życia, który jej zapewniałem, to nie jest takie proste. I wtedy nagle zaczęły przychodzić wiadomości od samych dzieci. Pierwsza brzmiała: cześć, możemy porozmawiać. Nie odpowiedziałem. Kilka dni później nadeszła kolejna wiadomość. Wiem, że pewnie nie masz ochoty ze mną rozmawiać, ale jest ciężko. Następnie Ola napisała: cześć Paweł, chciałam tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że dobrze się masz. Patrzyłem na ekran, palec zawieszony nad klawiaturą, ale nic nie napisałem. W ciągu następnych tygodni przychodziły kolejne wiadomości, a ton stopniowo się zmieniał. Na początku były niezobowiązujące, próba delikatnego przełamania lodów, ale wkrótce pojawiło się poczucie skruchy. Jedna wiadomość brzmiała: przepraszam za wszystko. Powinniśmy byli traktować się lepiej. Od kiedy odszedłeś, wszystko stało się bardzo trudne, a mama nie radzi sobie kropka. Była nawet jedna, która prawie wywołała u mnie uśmiech. Tęsknię za tobą kropka. Pozostawiłem te wiadomości bez odpowiedzi. Nie próbowałem nawiązać kontaktu, bo w końcu czułem się wolny, a jeśli jest coś, czego się nauczyłem, to nigdy nie pozwalaj, by ktoś traktował cię jak bankomat, nigdy nie błagaj o szacunek i nie marnuj energii, udowadniając swoją wartość tym, którzy jej nie widzą. Najważniejsze, kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś wykorzystywany, odejdź, bo niektórzy doceniają cię dopiero, gdy już cię nie ma, a wtedy jest za późno. Odejście od Anny i dzieci było najtrudniejszą decyzją, jaką kiedykolwiek podjąłem, nie dlatego, że przestałem ich kochać, ale dlatego, że przez tyle lat przekonywałem siebie, że ich potrzebuję, że bycie dobrym człowiekiem oznacza znoszenie braku szacunku i poświęcanie własnej godności. Myliłem się. Człowiek, który się szanuje, nie zostaje tam, gdzie nie jest doceniany. Dziś żyję dla siebie. Skupiam się na karierze, swoich celach i szczęściu. Spędzam czas z ludźmi, którzy naprawdę mi zależą. Spotkałem się z dawnymi przyjaciółmi, podróżowałem i zacząłem nowe hobby, na które wcześniej nie miałem czasu. Już nie budzę się każdego ranka, zastanawiając się, jaki dramat mnie dzisiaj czeka, budzę się wolny. I tak odzyskałem swoje życie.
Przesłanie jest proste. Nigdy nie pozwól, by ktoś traktował cię jak bankomat. Nie błagaj o szacunek i pamiętaj, że niektórzy docenią cię dopiero wtedy, gdy cię zabraknie, a wtedy jest już za późno.